Co dzieje się za zamkniętymi drzwiami społeczności Amiszów w świecie, gdzie małżeństwo jest nierozerwalne, relacje przedmałżeńskie są surowo zabronione, a planowanie rodziny powierzane jest w całości boskiej woli? Jak te trwałe tradycje wpływają na życie, relacje i rolę osób LGBTQ w społeczeństwie głęboko zakorzenionym w wierze? Przygotuj się na odkrycie intrygujących prawd o intymności i relacjach Amiszów, które pozostają ukryte przed światem zewnętrznym. Dołącz do nas, gdy zagłębiamy się w zaskakujące rzeczywistości, które rzadko dzielą się z innymi. Pierwsze małżeństwo i życie rodzinne. Kobiety Amiszów emanują naturalnym i urzekającym pięknem, charakteryzującym się mocnymi, proporcjonalnymi sylwetkami, łagodnymi rysami twarzy i promienną, czystą skórą. Ich spokojne, wyraziste oczy odzwierciedlają niewinność i spokój, a ich ponadczasowy wygląd ucieleśnia cichą elegancję, która wydaje się czysta i wyjątkowa. W społeczności Amiszów małżeństwo jest głęboko zakorzenione w naukach biblijnych, gdzie żony są zachęcane do szanowania swoich mężów, którzy pełnią rolę duchowych liderów rodziny. Jednak ta dynamika nie polega tylko na posłuszeństwie, odzwierciedla partnerstwo oparte na wzajemnym szacunku. Mężowie są wezwani do prowadzenia z miłością, naśladując troskę Chrystusa o Kościół, podczas gdy żony pielęgnują dom z pokorą i wdziękiem. Te komplementarne role tworzą równowagę, mężowie prowadzą duchowo i zajmują się sprawami zewnętrznymi, podczas gdy żony zarządzają życiem domowym, aby utrzymać jedność rodziny. Amisze kładą duży nacisk na abstynencję przedmałżeńską, rezerwując intymność na czas małżeństwa. Młodzi ludzie zazwyczaj umawiają się na randki w nadzorowanych grupach, takich jak wydarzenia społecznościowe, jak budowa stodoły czy szycie, gdzie oczekuje się skromności. Takie podejście pozwala im budować relacje oparte na wspólnych wartościach, koncentrując się na przyjaźni i zobowiązaniu przed małżeństwem. Po zawarciu małżeństwa kobiety Amiszów zobowiązują się na całe życie, ponieważ rozwód jest surowo zabroniony. Małżeństwo jest uważane za święty przymierze przed Bogiem, co sprawia, że separacja jest nie do pomyślenia. Amisze wierzą, że wyzwania w związku powinny być pokonywane z przebaczeniem, pokorą i wiarą, polegając na Bogu i społeczności w poszukiwaniu siły. W przeciwieństwie do kultury mainstreamowej, gdzie rozwód często postrzegany jest jako rozwiązanie, Amisze traktują małżeństwo jako dożywotnie partnerstwo kształtowane przez odporność i wytrwałość. Podchodzą do konfliktów z cierpliwością, widząc je jako możliwości wzrostu. Dla Amiszów małżeństwo wykracza poza romantyczną miłość, jest zobowiązaniem do wzajemnej służby i rodziny. Bez możliwości separacji pary kultywują trwałe więzi, wierząc, że prawdziwe partnerstwo wzmacnia się zarówno w trudnych, jak i błogosławionych chwilach. Małżeństwo w świecie Amiszów to podróż, która zaczyna się od obowiązku i przekształca w życie pełne wiary i zobowiązania. Ale jak wierzenia Amiszów na temat wyborów w planowaniu rodziny kształtują ich życie intymne? Pozostań z nami. Drugie wybory w planowaniu rodziny.
Kobiety Amiszów nie stosują antykoncepcji, ponieważ postrzegają dzieci jako cenne błogosławieństwa od Boga i w pełni ufają boskiej woli w określaniu wielkości swoich rodzin. W ich światopoglądzie każde dziecko jest świętowane jako wyjątkowy dar, przynoszący radość, ciągłość i głębsze połączenie z ich wiarą. Duże rodziny są znacznie więcej niż tylko liczby w amiszowskim stylu życia. Stanowią źródło dumy i duchowego spełnienia, symbolizując Bożą opiekę i zbiorową siłę społeczności. Rezygnując z kontroli nad planowaniem rodziny, Amisze przyjmują styl życia oparty na zaufaniu, zaufaniu do Bożego planu, nawet gdy wiąże się to z nieprzewidzianymi wyzwaniami. Ta świadoma decyzja wyróżnia ich w porównaniu do nowoczesnych norm społecznych, gdzie wygoda często odgrywa kluczową rolę w wyborach dotyczących wielkości rodziny. Dla Amiszów wychowanie dzieci nie jest tylko praktyczne, to święty obowiązek wpleciony w tkankę życia na farmie, kultu i ponadczasowych tradycji. Każde nowe życie jest przyjmowane jako latarnia nadziei i celu, potwierdzająca ich głęboko zakorzenione wartości. Dzięki temu niezłomnemu zobowiązaniu Amisze kultywują rodziny, które odzwierciedlają prostotę, odporność i wiarę, które leżą u podstaw ich trwałej kultury. Jeśli rodziny Amiszów przywiązują tak ogromną wagę do wychowania dzieci i podtrzymywania wartości opartych na wierze, jak prowadzą młodych ludzi w zrozumieniu relacji? Jak wyglądają role płci w społeczności, gdzie skromność i prywatność są cenione ponad wszystko? Trzecia, edukacja na temat relacji. Edukacja na temat relacji w społeczności Amiszów jest nieformalna i koncentruje się na wartościach małżeńskich i rodzinnych. Rodzice prowadzą swoje dzieci poprzez znaczące rozmowy, dostosowując dyskusje do swojej wiary i tradycji. Na przykład ojciec może podkreślić znaczenie czekania do małżeństwa na nawiązanie więzi małżeńskiej, akcentując miłość i zobowiązanie jako fundament silnego związku. Te rozmowy wprowadzają zrozumienie oczekiwań społeczności i świętości małżeństwa. Opierając się na skromności, te dyskusje pozostają proste i praktyczne, unikając szczegółów. Celem jest przygotowanie dzieci do zdrowych relacji, jednocześnie szanując wartości społeczności. Poprzez zachowanie prywatności tych rozmów, Amisze sprzyjają atmosferze wzajemnego szacunku, pozwalając na zadawanie pytań w sposób otwarty i bez osądzania. To podejście podtrzymuje skromność i zapewnia, że sprawy osobiste są traktowane z troską i rozwagą. Ale jak te lekcje przekładają się na relacje dorosłych? Co się dzieje, gdy młodzi mężczyźni i kobiety Amiszów się żenią i przyjmują swoje role jako mężowie i żony? Zanim przejdziemy dalej, mam szybką prośbę na 10 sekund do wszystkich słuchających. Jeśli moglibyście mi pomóc, po prostu naciśnijcie dzwonek powiadomień i kliknijcie przycisk subskrybuj. To naprawdę wiele dla nas znaczy.
Wasze wsparcie pomaga utrzymać ten kanał w dobrej kondycji, a obiecuję, że moja ekipa i ja będziemy ciężko pracować, aby ten program był jeszcze lepszy dla Was. Umowa? Czwarte role płci i oczekiwania w kulturze Amiszów. W kulturze Amiszów tradycyjne role płci są głęboko zakorzenione w naukach religijnych i wspólnych wartościach społeczności. Kobiety ubierają się skromnie, często nosząc proste ubrania z nakryciami głowy, które odzwierciedlają ich pokorę i oddanie wierze. Ich główne obowiązki obejmują zarządzanie domem i opiekę nad rodziną. W przeciwieństwie do nich, mężczyźni zajmują się sprawami finansowymi i podejmowaniem ważnych decyzji rodzinnych. Małżeństwo jest wysoko cenione, a rodziny często odgrywają rolę w wyborze partnera, a rozwód jest niemal nieznany, co podkreśla znaczenie dożywotniego zobowiązania. Te dobrze zdefiniowane role pomagają utrzymać duże rodziny i wzmacniają więzi społeczności. Jednak podczas Rumspringa, okresu eksploracji dla młodzieży Amiszów, niektórzy mogą kwestionować te tradycyjne oczekiwania. Wybór innej drogi często wiąże się z opuszczeniem ściśle związanej społeczności Amiszów, ponieważ odejście od tych ról zazwyczaj oznacza odejście od społeczności jako całości. Co sądzicie o tym, jak Amisze równoważą tradycje i nowoczesne wpływy, zwłaszcza podczas Rumspringa? Dajcie znać swoje myśli w komentarzach poniżej. Piąte Rumspringa. Rumspringa to fascynująca faza, która zaczyna się, gdy amiszowscy nastolatkowie osiągają około 16 lat. Oferuje im rzadką szansę na wyjście poza surowe granice swojej społeczności i odkrycie świata, którego nigdy wcześniej nie znali. W tym transformującym okresie doświadczają wolności, które stoją w ostrym kontraście do ich wychowania. Uczestniczą w wydarzeniach towarzyskich, nawiązują nowe relacje i eksplorują doświadczenia, które poszerzają ich zrozumienie życia poza tradycjami Amiszów. Jednak ta eksploracja wiąże się z wyzwaniami. Ciesząc się nowo odkrytą niezależnością, ci młodzi ludzie są świadomi nadchodzącej, zmieniającej życie decyzji, czy wrócić do amiszowskiego stylu życia, czy podążać inną drogą. Ta kluczowa decyzja nadaje ich doświadczeniom poczucie pilności, wzmacniając emocjonalny ciężar tego okresu. Równoważenie relacji osobistych i niezależności bez zewnętrznego wsparcia przynosi swoje własne złożoności, ale także pielęgnuje rosnące poczucie samodzielności. Zakończenie Rumspringa stawia również przed nimi unikalne przeszkody. Ci, którzy decydują się wrócić do swojej społeczności Amiszów, muszą ponownie dostosować się do życia w uporządkowanej strukturze, często zostawiając za sobą przyjaźnie i wspomnienia o wolności. Z drugiej strony, ci, którzy czują się przyciągnięci do świata zewnętrznego, mogą kontynuować eksplorację społeczeństwa, które jest zarówno ekscytujące, jak i nieznane. Ostatecznie Rumspringa to znacznie więcej niż prosta tradycja przejścia w dorosłość. To kluczowy czas samopoznania, wypełniony wyzwaniami i możliwościami, który głęboko kształtuje życie młodzieży amiszowskiej. Szósta tradycja randkowania wśród Amiszów.
Bandelin to tradycyjna amiszowska forma zalotów, daje młodym, niezamężnym parom wyjątkową okazję do rozwijania głębokiego emocjonalnego połączenia, pozostając wiernym wartościom społeczności skromności i samokontroli. Ta praktyka pozwala parom omawiać swoje wspólne przekonania, przyszłe cele i wiarę, tworząc silną podstawę dla ich wspólnego życia. Jednak bliskość fizyczna, jaką niesie bandelin, może przynieść wyzwania. Może pojawić się pokusa, a parom nie zawsze łatwo jest utrzymać surowe granice ustalone przez społeczność. Pomimo tych przeszkód, bandelin jest odzwierciedleniem zaangażowania Amiszów w zachowanie tradycji, jednocześnie nawigując złożonościami młodzieńczej miłości w ramach ich głęboko zakorzenionych wartości. Siódme. Styl życia i technologia. Małżeństwa Amiszów są budowane na niezłomnej wierze w Boży plan, tworząc związki zaprojektowane na całe życie. Ale jak te relacje rozwijają się w społeczności, która celowo unika nowoczesnych udogodnień? Dla kobiet Amiszów oznacza to rezygnację z osobistego korzystania z telefonów, mediów społecznościowych, a nawet podstawowych urządzeń. Ta świadoma decyzja utrzymuje ich życie w centrum wiary, rodziny i społeczności, wolne od rozproszeń ze świata zewnętrznego. Bez wpływu technologii ich dni poświęcone są znaczącym działaniom, takim jak wychowanie dzieci, zarządzanie domem i wspieranie mężów. Zamiast przewijać media społecznościowe czy śledzić trendy, spędzają czas na pracy manualnej, osobistych rozmowach i duchowej refleksji. Ten intencjonalny styl życia sprzyja głębszym ludzkim więziom i zapewnia, że ich uwaga pozostaje skupiona na tym, co naprawdę ważne. Ich odrzucenie fotografii również odzwierciedla tę prostotę. Dla Amiszów robienie zdjęć postrzegane jest jako promowanie próżności i naruszanie biblijnego przykazania zakazującego wizerunków. Zamiast tego, ważne momenty rodzinne są celebrowane poprzez opowiadanie historii i wspólne chwile, co pozwala im być w pełni obecnym. Ta tradycja wzmacnia ich przekonanie, że prawdziwe piękno życia tkwi w relacjach, wierze i pokorze, a nie w uchwyconych obrazach. Poród wśród Amiszów dodatkowo podkreśla ich zaangażowanie w tradycję. Większość kobiet Amiszów rodzi w domu, przy wsparciu położnych lub członków rodziny. Ta intymna, skoncentrowana na rodzinie praktyka odpowiada ich wartościom prostoty, prywatności i zaufania do Bożego planu. Unikając szpitali i nowoczesnych interwencji, poród staje się naturalnym i świętym doświadczeniem, odzwierciedlając ich głęboki związek z tradycją. Podejście Amiszów do technologii oferuje fascynujący wgląd w ich sposób życia. Ale co z ich wyglądem fizycznym? Jak ich skupienie na skromności i prostocie wpływa na ich standardy piękna? I jak te standardy porównują się do obsesji nowoczesnego świata na punkcie wyglądu? Pozostań z nami. Ósme. Piękno i wygląd kobiet Amiszów. Kobiety Amiszów przyjmują styl, który odzwierciedla pokorę i prostotę.
Ich ręcznie szyte sukienki, zazwyczaj z długimi rękawami i wysokimi dekoltami, mają delikatne, stonowane kolory, bez krzykliwych wzorów czy ozdób. Te skromne ubrania podkreślają ich skupienie na wewnętrznym charakterze, a nie na zewnętrznym wyglądzie. Sprzyjają również poczuciu jedności w społeczności, ponieważ ich podobny strój wzmacnia wspólne przekonania i tożsamość. Czapki modlitewne, czyli bounei, są kolejnym symbolem wiary i tradycji. Żony noszą białe czapki, podczas gdy niezamężne dziewczęta noszą czarne, co reprezentuje ich etapy życia i obowiązki. Te czapki symbolizują pokorę, poddanie i solidarność, przypominając kobietom o ich oddaniu Bogu i społeczności. Biżuteria i makijaż są nieobecne w kulturze Amiszów. Kobiety powstrzymują się od noszenia ozdób, w tym pierścionków ślubnych, jako odrzucenie próżności i potwierdzenie wewnętrznego piękna. Ten wybór podkreśla ich przekonanie, że prawdziwa wartość tkwi w charakterze, wierze i ciężkiej pracy, a nie w zewnętrznych aparycjach. Przyjmując prostotę, wzmacniają swoje role jako matki, żony i integralne członkinie bliskiej społeczności. Włosy mają dla kobiet Amiszów duże znaczenie. Noszą długie włosy, uważając je za symbol chwały i kobiecości. Zamiast je obcinać, wiążą je w kok pod bonetami. Ta praktyka wzmacnia ich zaangażowanie w skromność i tradycję, będąc codziennym przypomnieniem ich ról w rodzinie i społeczności. Ich długie, naturalnie piękne włosy odzwierciedlają ich wiarę i oddanie prostocie ponad społecznymi trendami. Nawet ich wybór obuwia i tkanin jest zgodny z ich wartościami. Buty są proste, zazwyczaj czarne i zaprojektowane z myślą o praktyczności i trwałości, aby wspierać ich aktywne życie. Tkaniny używane w ich odzieży są proste i łatwe do utrzymania, priorytetując funkcjonalność nad stylem. Te przemyślane wybory pozwalają im skupić się na znaczących zadaniach i obowiązkach, a nie na zewnętrznych rozproszeniach. Dla kobiet Amiszów każdy detal ich wyglądu, od odzieży po fryzury, odzwierciedla ich głębokie zaangażowanie w wiarę, społeczność i trwałe wartości. Ich odrzucenie nowoczesnych trendów na rzecz prostoty sprzyja życiu skoncentrowanemu na celu, jedności i duchowej sile. Jakie lekcje możemy wyciągnąć z tego podejścia do priorytetów? Podzielcie się swoimi myślami w komentarzach i nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej fascynujących spostrzeżeń. Dziewiąte osoby LGBTQ i wyzwania społeczności. W społecznościach Amiszów osoby LGBTQ stają w obliczu głębokiego konfliktu między swoją osobistą tożsamością a surowymi normami kulturowymi ich społeczeństwa. Małżeństwo postrzegane jest jako święty związek między mężczyzną a kobietą, co pozostawia niewiele miejsca na różne orientacje romantyczne czy tożsamości płciowe.
To stwarza znaczące wyzwania dla tych, którzy próbują pogodzić swoje prawdziwe ja z głęboko zakorzenionymi oczekiwaniami społeczności. Obawiając się odrzucenia lub utraty więzi rodzinnych, wiele osób LGBTQ czuje się zmuszonych do ukrywania swojej tożsamości. Niektórzy mogą wchodzić w heteroseksualne małżeństwa lub całkowicie tłumić swoje uczucia, aby dostosować się. To rodzi głębokie pytanie, jak pogodzić autentyczność z pragnieniem pozostania częścią bliskiej, opartej na wierze społeczności. Dla tych, którzy otwarcie akceptują swoją tożsamość lub są postrzegani jako inni, odpowiedź społeczności często wiąże się z religijnym doradztwem mającym na celu rozwiązanie ich różnic od tradycyjnych norm. Jednak dostęp do wspierających zasobów jest ograniczony, pozostawiając te osoby z niewieloma możliwościami zrozumienia i akceptacji. Wiele z nich staje przed sercem łamiącym wyborem, pozostać wiernym sobie czy zachować ważne więzi z rodziną i społecznością opartą na wierze. Ten napięcie podkreśla głęboki konflikt między indywidualnością a kulturową konformizmem. Kościół Amiszów często priorytetuje jedność w społeczności nad rozwiązywaniem wrażliwych osobistych zmagań, prowadząc do trudnych, nierozwiązanych pytań dotyczących sprawiedliwości i integracji. Dziesiąte badanie roli Kościoła w rozwiązywaniu problemów społeczności. W społecznościach Amiszów Kościół rządzi niemal każdym aspektem życia, w tym tym, jak radzi się z wrażliwymi kwestiami. Te sprawy są często zarządzane wewnętrznie, priorytetując jedność społeczności nad sprawiedliwością jednostki. Przywódcy Kościoła zajmują się tymi sytuacjami dyskretnie, podkreślając przebaczenie i pokutę, co czasami oznacza, że osoby działające niewłaściwie nie ponoszą formalnych konsekwencji, co pozwala problematycznemu zachowaniu trwać. Dla osób dotkniętych tymi problemami mówienie otwarcie jest trudne. Skupienie społeczności na zachowaniu swojego zbiorowego wizerunku często prowadzi do sceptycyzmu, obwiniania i presji do przebaczenia. Złamanie milczenia postrzegane jest jako sprzeciw wobec interesów społeczności, narażając na ryzyko społeczną izolację. To pozostawia niewiele miejsca na poszukiwanie sprawiedliwości czy zewnętrznego wsparcia, zmuszając wielu do znoszenia emocjonalnych i psychicznych zmagań w samotności. Podejście Amiszów odzwierciedla ich zaangażowanie w tradycję i samorządność, ale często kosztem dobrostanu jednostki. Znacząca zmiana wymagałaby zmiany w postawach wobec sprawiedliwości i zewnętrznej pomocy, co jest trudnym zadaniem w tak skoncentrowanym na tradycji społeczeństwie. To niezłomne skupienie na jedności i samorządności płynnie przechodzi w rolę kobiet Amiszów, których oddanie rodzinie, wierze i społeczności pokazuje, jak głęboko ich tradycje są związane z codziennym życiem. 11. Społeczność i wiara. Dla kobiet Amiszów zarządzanie gospodarstwem domowym jest ich centralną rolą, obejmującą gotowanie, sprzątanie i opiekę nad dziećmi. Te zadania nie są postrzegane jako zwykłe obowiązki, ale jako akty miłości i służby, które wzmacniają więzi rodzinne.
Gotowanie od podstaw, utrzymanie porządku w domu i pielęgnowanie dzieci odzwierciedlają ich oddanie rodzinie i społeczności. Priorytetowe traktowanie tych obowiązków sprawia, że kobiety Amiszów tworzą ciepłą atmosferę, w której wiara i tradycja kwitną. Wychowanie dzieci jest szczególnie ważne. Od najmłodszych lat dzieci uczą się wartości wiary, pokory i posłuszeństwa. Poprzez codzienne rutyny wypełnione praktycznymi lekcjami, matki Amiszów wpajają ciężką pracę, szacunek dla innych i odpowiedzialność. Rodzinne spotkania i wydarzenia społeczne zanurzają dzieci w ich kulturze, przygotowując je do kontynuowania tradycji i przekonań swojej społeczności. Kobiety Amiszów, podobnie jak mężczyźni, nie biorą udziału w polityce ani w głosowaniu. Postrzegają kwestie polityczne jako rozpraszające od ich wiary i życia społecznego, koncentrując się zamiast tego na harmonii i współpracy w swojej społeczności. Unikając zaangażowania politycznego, wzmacniają wartości swojej wiary, zapewniając jedność i oddanie swoim zasadom. Ich styl życia odzwierciedla się również w transporcie. Kobiety Amiszów podróżują powozami ciągniętymi przez konie, a nie samochodami, przyjmując prostotę i odrzucając nowoczesną technologię. Ten wolniejszy rytm sprzyja poczuciu związku, zarówno poprzez dzielenie się przejażdżkami z sąsiadami, jak i cieszenie się wiejskim krajobrazem. Ich wybór zmniejsza również zależność od paliw kopalnych i jest zgodny z ich wartościami zrównoważonego rozwoju i zarządzania. Kobiety Amiszów uczą się priorytetować potrzeby społeczności ponad osobiste pragnienia, co sprzyja silnemu poczuciu odpowiedzialności i współzależności. Wspólna praca w rolnictwie, gotowaniu czy opiece nad dziećmi wzmacnia więzi i tworzy wspierające środowisko. Święta, wspólne posiłki i spotkania podkreślają znaczenie wspólnoty. To oddanie zapewnia zachowanie ich wartości, pokazując, że prawdziwe spełnienie pochodzi z służby i relacji. Wiara i społeczność od dawna definiują życie Amiszów, ale jak te tradycje zmieniają się w nowoczesnym świecie? Co się dzieje, gdy młodsze pokolenia są narażone na nowe pomysły i możliwości? Pozostań z nami. 12. Adaptacja i zmiany w nowoczesnych czasach. Chociaż tradycje Amiszów pozostają niezmienne, niektóre społeczności cicho dostosowują swoje poglądy na intymność i relacje, aby odzwierciedlić zmieniające się czasy. Ta ewolucja jest szczególnie widoczna wśród młodszego pokolenia, które znajduje się na unikalnym rozdrożu. Poprzez Rumspringa, okres, w którym młodzież Amiszów eksploruje świat zewnętrzny przed zobowiązaniem się do swojej wiary, wielu jest narażonych na nowoczesne wartości. Ale jak to narażenie wpływa na ich decyzje dotyczące miłości i relacji? Ostatnie obserwacje sugerują stopniową zmianę postaw wśród młodszych Amiszów, którzy nawigują delikatną równowagę między dziedzictwem kulturowym a osobistą autonomią.
Ten balans wywołał subtelne, ale znaczące dyskusje w niektórych społecznościach. Młodsi mężczyźni i kobiety amiszów szukają sposobów na poszanowanie swoich tradycji, jednocześnie przyjmując większą osobistą wolność. Na przykład, niektóre społeczności stały się bardziej akceptujące wobec osób, które chcą opóźnić małżeństwo lub wybierać partnerów, którzy mogą nie spełniać konwencjonalnych oczekiwań. Te małe, ale znaczące zmiany podkreślają pokolenie zmagające się z napięciem między zachowaniem swojego dziedzictwa a dostosowywaniem się do świata, który nadal kształtuje ich życie. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy film, naciśnij przycisk lubię to i nie zapomnij subskrybować kanału. Twoje wsparcie wiele dla nas znaczy. Kliknij w film, który pojawia się na Twoim ekranie teraz. Jestem pewien, że pokochasz ten materiał. Skomentuj poniżej, jaki kraj chciałbyś zobaczyć w naszym kanale. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.